Cześć widzowie, dzisiaj robimy bardzo fajny projekt i bardzo wam dziękuję za dwudziestu subskrybentów. Nigdy nie myślałem, że będę miał kanał, mam kanał, mam dwudziestu subskrybentów. Kiedyś to w ogóle nie myślałem, że będę miał chociaż jednego subskrybenta, ale dziękuję wam bardzo za to. A dzisiaj z tej okazji zrobimy sobie Slow Juice, a coś takiego. Mamy moje miksturki i robimy! Zaczynamy to. Odkręcamy po prostu buteleczkę. Nie. Dobra, zacznijmy może od tego. Oczywiście jest to trochę skończone, bo próbowałem. Znaczy nie wiem, po co próbowałem, jak wiem, jak to smakuje. Dobra, chyba tyle. No, ale trochę mi się zgięło. Dobra, trochę to bardziej wygląda na razie jak kew, ale powinno zaraz się zamienić. Dobra, chyba tyle. Teraz, no tak średnio bym powiedział. Więc jeszcze trochę dodajmy miksturki. Uuu, ale to teraz dało barwy. Teraz to wygląda jak śrob, siorb juice, juice. Więc trochę dodajmy jeszcze tego, żeby zapełnić butelkę. I odrobinkę tego. Dobra, wygląda to fajnie naprawdę. Sami zobaczcie. Dobra, będę to wypijał. No, przyjmijmy pozycję Swoop Knighta. I mam, <laughs> uznajmy, że teraz mam dwadzieścia pięć zdrowia H P i tarcz. Więc mam nadzieję, że to mi coś da. Nie zauważyłem tego. Może mi to da. Dało, dało, dało. Uff. Uuu. Ciężko było. Ale teraz ostatnią potką, którą chciałem zrobić, tylko już nie będę aż tak dużo tego używał, całej butelki nie, bo będzie mocno. To będzie coś takiego, że daje to speeda i H P leczy. Nie wiem, jak to się nazywało.
Chyba tyle tego aż. Sporo tego. Nie, trochę więcej tego trzeba dać. Albo tyle, no tyle. Trochę zafarbujemy tym. Oj, zaraz to poprawię, widzowie. Dobra, mi się wydaje, że troszeczkę zafarbowałem. Dobra. Ja wam pokazuję. To tak wygląda. Trochę ciemniejsze jest. No i próbujemy. Muszę mieć więcej speeda. O. Oj, oj, oj. Ale się zmęczyłem. No, chlałem się tyle, że nie wiem. Ale teraz mogę walczyć. Wypite, wypite. Mam na, jak będzie pod tym filmem aż dziesięć łapek, to robię dla was fajny projekt. Po prostu takiego mini Fortnite'a. Tylko że w prawdziwym życiu. Nara! O kurde, sorry.